Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie zajmiemy się utworem zespołu Papa Roach pod tytułem Last Resort. Utwór wybrał jeden z naszych patronów, czyli Zygi. Pozdro, Zygi! Gitarę mamy w drop D, czyli pierwsza struna o 2 półtony w dół i mamy siódemeczka, struna A, później jest 10, 9, 10 i później struna niżej jest dziewiątka i struna wyżej 10, 9, 10, czyli później wszystko jest dokładnie to samo, tylko zamiast pierwszego dźwięku, zamiast tej siódemki mamy dwunastkę na najgrubszej i reszta jest tak samo. W trzeciej części jest tak samo, tylko że zamiast dwunastki mamy dziesiątkę i później zamiast dziesiątki mamy dziewiątkę. Czyli no i drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja Wam się spodoba. I co, poćwiczcie sobie riff, mega fajny, posłuchajcie piosenkę i co, i na razie trzymajcie się, pa!